Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z PES 14 i to są zawodnicy, których miałem kupić. Jest u nich Danilo, Piszczek, Walker, Honda, Pogba, Rakitic, Mandzukic, Balotelli, Jackson Martinez, Benzema, Koke, Rafinha, Aubameyang i to są zawodnicy, których chcę kupić. Poza tym chciałbym podziękować też za wszystkie lajki pod ostatnim filmikiem. Jeżeli będzie tyle samo, będzie odcinek z PES'a. Tak więc teraz pokazuję, ile procent szans jest na transfer, ale najpierw zaczynamy od meczu z Manchesterem United. Tak więc teraz Rooney podaje do Naniego, Nani próbuje mu zabrać Cahill, Nani podaje do Van Persie'ego, Van Persie strzela i mamy 1-0. Teraz tutaj jeszcze jeden Hazard próbował, no niestety nie ma. Rooney podaje do Van Persie'ego, odbiera mu Cahill, Isco podaje do Fabregasa, Fabregas strzela, broni David De Gea. Schürrle, strzela i strzela, jednak znowu broni De Gea.
Alors là, il ne prend aucun risque.
Torres podaje do Isco, Isco podaje do Fernando Torresa, Fernando Torres prostopadłe podanie do Isco, mamy 1-1, Isco świetnie się spisujący w tym odcinku, zobaczcie zresztą sami. Nani próbuje tutaj wszystkich skiwać, na razie mu to wychodzi, podaje do Van Persie'ego, Van Persie. Odbiera mu piłkę znowu Gary Cahill, który świetnie też się spisywał w tym odcinku. Fabregas odbiera piłkę Vidiciowi, Fabregas podaje do Torresa, Torres, 90. minuta gry, Torres! 2-1 dla Chelsea Londyn. Brawo.
Superbe combinaison.
Dobra, tak więc przechodzimy teraz do następnego meczu z Cardiff City. Teoretycznie słabszym rywalem, ale mam nadzieję, że nie zrobi nam wielkiej niespodzianki. Tak więc zamienię tutaj sobie Isco na prawą pomoc, a Oscara dam na środkową pomoc, żeby sobie odpoczął. Teraz tutaj Campbell strzela bramkę. Fabregas, jednak tu nie wybiera Cocker. Cocker podaje Fabregas, gol 1-1, świetny strzał. Faulowany jest tutaj teraz Diego Costa. Fabregas będzie wykonywał rzut wolny. Fabregas. Co tu zrobi Fabregas? Będzie strzelał. Strzela Fabregas nad murkiem niestety, minimalnie.
Fabregas. Tutaj świetnie z Diego Costą. Fabregas, 405 minuta gry. Diego Costa podaje do Isco, na razie spokojnie klepią. Oscar podaje do Fabregasa, Fabregas do Diego Costy, Diego Costa do Fabregasa, Fabregas strzela! Nie ma bramki. Isco jeszcze tu próbuje, jednak nie. Jednak nie ma. Oscar. Oscar, Isco! Isco! Bomba! Jaka prześwietna bramka Isco! Jeżeli tak uważacie, napiszcie to w komentarzach. Piękna bramka! Jak na moje była niesamowita. Jeżeli ty podaje Isco do Diego Costy, Diego Costa poda Fabregasa i nasze trio strzela przepiękną bramkę i jest 3-1. Takim wynikiem zakończył się ten mecz. Jest to drugi mecz z pięciu. Tak, z pięciu meczy, jakich nagrałem. Teraz przechodzimy do meczu z Atletico Madryt. Tutaj znowu chcę zrobić taką rotację jak poprzednio, czyli Schürrle na ławkę. Oscar wejdzie sobie do podstawowego... Nie, przepraszam, Matic wejdzie do podstawowego składu. Mam nadzieję, że jakoś ich współpraca tych zawodników będzie się niejako sprawowała. Co do Atletico, ostatnio z nimi wygraliśmy. Mam nadzieję, że to powtórzymy. I będzie to w następnym odcinku. Ło, tutaj strzela jeszcze Fabregas. Prześwietne uderzenie. Villa, Villa, Villa strzela, broni świetnie Petr Czech. Hazard, Hazard. Ma piłkę Insua, odbiera mu Fernando Torres. Fernando Torres tutaj próbuje kiwać. Podaj do Fabregas, Fabregas! Świetne uderzenie główką po raz kolejny i gol. Teraz tutaj odbiera David Luiz piłkę. Nieprzepisowo. Diego Villa strzela! Prześwietne uderzenie byłego zawodnika Barcelony i mamy 1-1. Tutaj Insua, Isco. Złe podanie. Gabi. Gabi ma piłkę. Próbuje tutaj przełożyć sobie na inną nogę Diego i mamy 2-1. Niestety muszę wam zdradzić, że tym wynikiem zakończył się ten mecz. Tutaj jeszcze strzela Villa! No, szczerze mówiąc, to w końcówce meczu oni ewidentnie prowadzili i ewidentnie źle nam szło. Mam nadzieję, że w następnym meczu już będzie o wiele lepiej i że nie nastąpi przegrana taka sromotna jak w poprzednim meczu. Tak więc sytuacja w grupie przedstawia się tak. I teraz przechodzimy do meczu z Crystal Palace. Chciałem zamienić do Petra Czecha na Schwarzera. Nie zdradzę wam od razu, że Schwarzer nie spisywał się dobrze, ale teraz tutaj Thomas. Pierwsza, druga minuta gry. Szamak. Po dośrodkowanie Thomasa i mamy 1-0.
En début de match.
Super début de match, ça pourrait bien être un match de fou.
Teraz jeszcze tutaj będzie kolejna sytuacja w tym meczu.
Alors Darren, qui est passé au travers ou l'attaquant qui est exceptionnel?
Diego Costa ze środka pola.
La passe est une millimètre et lui arrive dans les pieds. Il termine l'action comme il sait le faire.
Fabregas ma piłkę przy nodze.
C'est génial.
Fabregas zagrywa do Hazarda. Eden Hazard odgrywa z powrotem do Diego Costy.
Ils ouvrent le score dès les premières minutes de cette rencontre.
Diego Costa, daleko obrońcy byli od niego, strzela prosto
Oh, le but! Ils sont récompensés de leurs efforts sur cette accélération.
w okienko i mamy 1-1.
Il se reprend.
Tutaj teraz ma Isco, podaje do Fabregasa.
Cesc Fabregas maintenant.
Fabregas podaje do Diego Costy, Diego Costa strzela.
Dans le dos de la défense. Il marque!
2-1.
Quel comeback! La frappe peut-être.
Chamakh do Carvana.
Quel but!
2-2.
Tour, c'est un match de folie.
Niestety źle nam to poszło. Diego Costa podaje tutaj do Schürrle. Schürrle strzela. 3-2.
Et il passe devant.
Taka wymiana ciosów jak w bokserze. No i
Cesc Fabregas. Il tente de la jouer dans l'espace.
3-2. Schürrle, Schürrle strzela! 4-2. No prześwietny zawodnik strzela znowu kolejną bramkę w tym meczu.
Parti maintenant au cours du match. Ça commence à sentir très très bon. Une dernière chance peut-être.
Guediora podaje do Williamsa.
Dans le dos de la défense.
Jeszcze tu Carvan strzela 4-3.
C'est au fond des filets.
Jak już mówiłem, Schwarzer nie spisał się dobrze w bramce i mamy 3-4.
Cette fin de match pourrait devenir hallucinante.
Mi teraz tutaj mecz z Fulham City.
On est parti pour 90 minutes.
Nie robiłem już zmiany drużyny i powiedziałem sobie, że to będzie na pewno niepotrzebne.
Les défenseurs adverses sont très bons.
Teraz tutaj odbiera piłkę, traci piłkę Mitroglou na rzecz Karagunisa.
Oui.
Karagunis 1-0.
Oh, c'est beau! C'est trop beau! Et le voilà, le premier but dans cette rencontre. Quelle précision, le gardien n'a
No, co tu dużo mówić, mecz był w miarę wyrównany do tego momentu, tak więc mogłem ino walczyć i walczyć.
C'est un but qui vaut cher. Pour les fans n'attendez rien d'autre, mais il va falloir en marquer un deuxième pour se mettre à l'abri.
Richardson wybija piłki do Heitingi, Heitinga do Sidwella. Sidwell niecelnie chciał tutaj do Riise, byłego zawodnika Mainz.
Le ballon est sorti. Touche.
Azpilicueta podaje do Schürrle, Schürrle do Diego Costy, świetnie odgrywa.
Fabregas maintenant.
Fabregas tutaj rozkłada jak Barcelona piłkę.
Philippe.
Isco, Isco podaje do Fabregasa, Fabregas strzela i strzela Fabregas. Niestety nie wyrównał. No tutaj przypadkowo ucięło mi jedną bramkę, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i do następnego odcinka nie minie długo, ale chciałem was tutaj pocieszyć, ponieważ za dwa odcinki będzie okno transferowe, dwa odcinki, które pojawią się już niedługo na moim kanale, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Jak już mówiłem, jeżeli gol Isco wam się podobał, napiszcie przepiękna bramka. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, czekajcie na jutrzejszy kolejny odcinek z PESA. Narka.